Witamy Państwa bardzo serdecznie czwartego dnia naszego przeglądu filmów Juliusza Machulskiego, Człowiek z filmu. Zanim przedstawię naszego wspaniałego reżysera i naszych gości, ja tylko przypomnę, proszę Państwa, że jest to oczywiście wydarzenie cykliczne organizowane przez Stowarzyszenie Filmowców Polskich. Staropolskie porzekadło mówi, że wszystko co dobre szybko się kończy, więc dziś kończymy przegląd pana Juliusza, ale wypatrujcie Państwo kolejnych takich przeglądów, na pewno też będą warte tego, żeby tutaj przyjść. A już nie przedłużając, proszę Państwa, Juliusz Machulski we własnej osobie. Panie Juliuszu, pan czyni honory, czy jak to, czy chce pan zaprosić swoją ekipę sam? Czy... Proszę Państwa, legendy polskiego aktorstwa są także z nami. Zapraszamy serdecznie. Małgorzata Zajączkowska, Andrzej Grabowski, wielkie brawa. Bardzo proszę.
A to ja pośrodku.
Proszę bardzo. Pan Andrzej w takim razie.
Moja chata z kraja.
<laughs> No, panie Juliuszu, e, południk, e, dziewiętnasty południk, no political fiction, które chyba w tamtym czasie, kiedy pan tworzył ten teatr telewizji, kiedy pan nad nim pracował, to chyba nawet się nam nie śniło, że te wątki, które pan porusza, staną się dzisiaj tak aktualne i będą tak rezonowały ze współczesnością.
No wykrakaliśmy, jak to się mówi.
Wykrakaliście, dużo wykrakaliście.
Wykrakaliśmy, to jest e, straszne, śmieszne i straszne, jak w tym rosyjskim dowcipie. Ale robiąc ten e, spektakl, nie przypuszczaliśmy, że do kiedyś do tego dojdzie w ogóle. Ja pamiętam, mnie, ja napisałem tą sztukę, bo Jacek Weksler, szef wtedy redakcji filmowej, i, i te, poprosił mnie, żeby coś napisać, żeby było e, śmiesznego. A, a akurat Lepper został, Lepper został marszałkiem Sejmu, wicemarszałkiem i mnie to tak zbulwersowało, że to napisałem. No tak, myśleliśmy, że już nie, że gorzej być nie może. A okazuje się, no nie może, nie, nie, może będzie dobrze, może będzie dobrze, pójdziemy na wybory i będzie dobrze. Natomiast co, co chciałem jeszcze powiedzieć? No, e, miałem fantastyczną obsadę, więc to, to był samograj później, już jak już napisałem, to już to wystarczyło, że oni to zagrali. I tyle, może oni coś powiedzą aktorowie, bo ja jestem codziennie.
Zaraz oddamy aktorom, zaraz oddamy aktorom mikrofon, ale panie Juliuszu, jednak bym pana poprosił, żebyśmy trochę podrążyli temat genezy tego projektu.
Podrążmy.
Jak to było? Czy to też jest jakaś taka forma mierzenia się z pańskimi własnymi niepokojami? Czy ta sztuka też właśnie zawiera jakieś takie elementy, które wtedy pana frustrowały czy niepokoiły? Czy pan się bał, że jednak to referendum przystąpienia do Unii Europejskiej Polacy zagłosują na nie?
Tylko do mikrofonu bardzo.
To, to zrobiłem, żeby tak nie było oczywiście. To było takie jakby szamańskie odstraszanie, odstraszanie po indiańsku, że, żeby, tego, żeby tego nie było. Tak pokazać, co będzie źle, żeby tego nie było. No nie, nie wszyscy to oglądali tą sztukę pewnie, <laughs> ale mm, jakby to powiedzieć, postarałem się myśleć, co może myśleć taki e, szary obywatel, e, e, który, którego chce, chce zdobyć populista, prezydent. No jaki jest, to Andrzej zagrał genialnie, to jest archi, archetypiczna postać zresztą w, w tym. I, e, no i mi wyszło pewne rzeczy, które są, nie będę tutaj wam opowiadał, bo się, bo mam nadzieję, że się zdziwicie, jeżeli ktoś nie widział tego. E, e, udało mi się pozyskać e, fantastycznych aktorów, bo tam jest Jerzy Stuhr i Engler, no Małgosia, to widzicie ją, i jeszcze wielu innych. Frycz. Frycz, Frycz, Sławek, e, ten, jak, Orzechowski i wielu innych. Krótko mówiąc, no, e, zrobiłem to, żeby to się nie stało. No, może to jest dobry moment na...
No, Juliusz, no tato twój.
No. A no i tato gra, tak, tato gra, tato gra ustępującego prezydenta. Bo to jest o, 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 o nowym prezydencie, który ma tutaj trochę więcej władzy niż normalnie prezydent w Polsce ma, ale no to trzeba, bo nie mogłem dzielić tego na, na premiera, prezydenta, Frycz gra prezydenta, e, premiera. E, no i tak, <laughs> i tak razem myśmy to wykuwali, tę, tą stal tutaj, no po troszeczkę. E,
Edek zdjęcia robił.
Edek Kłosiński zdjęcia, nie, Janek Holoubek, wielki reżyser dzisiaj w, w, w seriali lubianych i filmów, był asystentem jego i też tam się przed, z kamerą przetarł.
To nawet nie widziałem, nie wiedziałem.
Tak, Janek Holoubek tam był. I e, to więcej, no. Ewa jest tutaj moja żona, która robiła kostiumy, ale to nie było trudne. Wymyśliła ten krawat taki specjalny, zobaczycie krawat. Lepper miał swój krawat, a, a prezydent Czop miał swój krawat.
Krawaty. Krawaty.
Krawaty. Krawaty. Także ja to mile wspominam. Ja w ogóle lubię robić teatry telewizji, bo tam się liczy tylko aktor i, i słowo, a te wszystkie różne wygibasy, kamery i tak dalej, to mnie aż tak nie interesują jako, jako reżysera. To jest czasem no, przy filmie fabularnym do kin to jest niezbędne, ale właśnie lubię teatr to przez to, że on jest tak skomprimowany w, w tekst i w aktora i to, to łatwiej się wtedy reżyseruje. No i słucha może też, no. Tak, wystarczy?
Inspirował się pan prawdziwymi postaciami ze sceny politycznej i prawdziwymi wydarzeniami?
No tak jakby, już powiedziałem, że Lepper był takim archetypem takiego chama, który wchodzi na salony i nie ma kompleksów. Bo to na tym, przecież to, co zrobił Kaczyński, to powiedział chamom i różnym innym, że to czego wy się wstydzicie? To, to, nie wstydźcie się tego.
Tak, a i są, aha, są bracia bliźniacy, tylko niestety oni są po tej stronie opozycyjnej. Ja jeszcze myślałem, że to są, że to są, że to nie są aż tak e, paskudni ludzie, jak, jak byli. Więc to gra Ferency Adam, jest roz, rozdwojony, gra braci bliźniaków, ale oni są po stronie, po dobrej stronie mocy w tym wypadku. No bo to oni wtedy byli, prawda? Bo oni...
No dużo się zmieniło od tamtych czasów.
Tak, bo wtedy S L D nam się jawiło jako zło. A przecież no Kwaśniewski, no to... De Gaulle. <laughs>
Dokładnie, no dokładnie.
Przy tych naszych kurczę. Ale coś takiego, żeby naprawdę co, co jeden to gorszy, nie? Się te prezydenci są.
Bardzo dziękuję. Panie Andrzeju, proszę opowiedzieć o tym, jak to było tworzyć tę postać. Pan się oglądał na jakichś prawdziwych polityków, prezydentów? Ktoś był punktem odniesienia?
No wszyscyśmy pewnie wtedy myśleli o Andrzeju Lepperze. Tym bardziej, że, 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 że właśnie ten krawat. No ja też miałem, miałem takie długie wąsy, zapuściłem, ufryzowany trochę na Leppera, e, ciemna karnacja, dużo szminki i tak dalej, i tak dalej. Nie, no wszyscy wiedzieliśmy, że, że, że to chodzi o, o, o Leppera. No i ci współpracownicy fantastyczni, <laughs> którzy zagrali, Janek Frycz, pre, premiera, który zagrał, i Czarek, y, Czarek Kosiński, takiego, takiego, przepraszam, pridupnika. No genialnie to zagrali, naprawdę. Ta scena, kiedy skaczemy po, po tych, tych, tych po kanapach, no po prostu.
A to podobno, to podobno skakał Wałęsa, jak, jak go roznosiła, jak miał taki duży stres, to, po, to, to ktoś mi doniósł, że Wałęsa, Wałęsa skakał po kanapach ze swoim staffem.
To skakał po kanapach. Ja tam <laughs> pamiętam, przepraszam, ja tam strasznie lubię jeden moment.
No.
To ja go, ja go mówiłem ci, Julek, ja, ja, ja chcę to zrobić. No tam jest tekst, że, że, że granica, coś tam, granica trzysta ileś, ileś ki, ki, kilometrów, osiemdziesiąt pięć czy coś takiego. Ja zrobię, czy to widział pan coś takiego, widziała pani coś takiego, granicę długą, długą na... I szufladę wziąłem, kartkę wziąłem, przeczytałem i oddałem. I powiedziałem. Bardzo mi się to do dzisiaj, do dzisiaj podoba.
No. Ale ty masz, ty masz tam dużo takich włożyłeś rzeczy fajnych.
No a opowiem państwu anegdotę. Ja przed chwilą opowiadałem państwu.
Opowiedz to.
Leszek Miller kiedyś, jak mnie spotkał, mówi, panie Andrzeju, mówi, coś panu opowiem. Jest rok tam dwa tysiące trzeci czy drugi. Przychodzi do mnie Kwiatkowski, dyrektor telewizji, prezes Telewizji Polskiej i mówi, Leszku, mam spektakl. Nie wiem, co z tym zrobić. Obejrzyj. No to obejrzałem razem z Kwiatkowskim i dalej nie wiemy, co z tym zrobić. No to ja mówię, to do Kwaśniewskiego <laughs> idziemy. Kwaśniewski prezydent. Obejrzeli we trójkę. Kwaśniewski, prezydent, premier i dyrektor telewizji. I powiedzieli, no, no musimy to puścić. No, puszczamy to, tylko, tylko po referendum unijnym.
A dlaczego? No to sami państwo, ci, którzy nie oglądali spektaklu, te argumenty tego prezydenta Czopa, którego gram, w stosunku tam do, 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 do ambasadorów niemieckich, rosyjskich, amerykańskich, no są po prostu porażające, bo są tak demagogiczne. No, jak ja rozmawiam z Janek Englert, który grał niemieckiego, niemieckiego ambasadora i ja mu na koniec pokazuję, hej, no. Jezus Maria. No niebywałe, no niebywałe. Zresztą no, ciekawy jestem, jak ja dzisiaj to z, z, odbiorę, bo to jest tyle...
Ja jestem bardzo ciekaw, bo nigdy nie oglądałem z widzami tego. To się oglądało na kolana.
Właśnie ciekawy jestem, czy państwo będziecie się śmiali, czy płakali. Bo to dzisiaj, dzisiaj raczej to do płaczu chyba trochę. No.
Bardzo dziękuję. Małgosiu, opowiedz proszę o twoich przygotowaniach do roli ambasadorki U S A, no i o twoich wspomnieniach z planu tego teatru.
No ja byłam w bardzo przyjemnej grupie ambasadorów. Jurek Stuhr grał ambasadora rosyjskiego, ja Ameryki i Englert niemieckiego i robiliśmy rozbiór Polski. <laughs> Więc... I także myśmy, ten, a z Julkiem zawsze się fajnie pracuje, dlatego że yy, szybko się pracuje. No bo po prostu to jest fajne, że bardzo konkretnie i szybko się pracuje, więc to jest...
Bo jesteśmy leniwi, więc pracujemy szybko.
Tak.
Żeby zrobić i pójść do domu.
Pamiętam, myśmy robili taką inną sztukę, Next X, w tym fantastycznie.
A tak, a to genialne. O, fantastyczna rola.
I na pierwszej próbie do mnie i do Stelmaszyka powiedziałeś, pamiętajcie, gramy wszystko i krótko.
No tak.
I, nie, wszystko i szybko.
I szybko.
I szybko. I tam, tam tony tekstu były i ten.
Tam było, ale śmiesznego.
Ale bardzo, bardzo polecam w ogóle do, do
Ej, ja,
Tak, next, next.
obejrzenia, jest na YouTubie czy, czy gdzieś tam w tych, tych.
No jest, gdzieś online jest.
Jest online, także bardzo polecam.
e, taki film, przypomnij mi tytuł, twój film, no, mm, gdzie ja grałem jakiegoś takiego z okiem metalowym.
A, super produkcja.
Super produkcja. Ja do dzisiaj, dzisiaj cytuję Jana Machulskiego, tatę. Znaczy, ty to napisałeś jemu, gdzie Jan, gdzie no fabuła krótko, że, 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 że jakiś milioner ma żonę młodziutką, Ania Przybylska to grała i która chce być gwiazdą i został wynajęty aktor, który...
Nie, krytyk, żeby był reżyserem.
Że,
Bo on tak się zna na wszystkim, krytykuje, to niech on napisze scenariusz i wyreżyseruje.
ale nie, nie, ja wiem, ale jeszcze, że była scena w basenie, gdzie twój tato grał aktora, bo wynajęty został znakomity aktor do sceny w basenie, jak się pluskają.
A.
No i Jan Machulski w wieku takim, jakim był, prawda? No i a, i Ania Przybylska i, i, i genialny, bo fantastyczny pomysł, żeby jeszcze Janek miał na głowie tupecik, że niby młodszy.
I on tak pływał co chwilę i ten tupecik mu tak zostawał na, na tej wodzie. I, i w końcu zdenerwowany wyszedł z tego basenu i powiedział, ja nie będę tego grał. I wychodzi, na co kierownik produkcji podszedł do tego, pan musi zagrać. Na co on mówi, powiedział kwestię, którą ja często teraz do produkcji używam. Proszę pani, proszę pana, nie. Ja jestem na to za stary i za bogaty.
Tak. Ale to inna sztuka. To <laughs> znaczy inny film. Inny film.
Ale też twoja, no.
Proszę Państwa, opowiedzcie Państwo trochę o tym, jak wtedy, kiedy ten teatr telewizji w końcu się pojawił na antenie, jak wyglądało przyjęcie. Czy był skandal, czy były dyskusje, czy ktoś się obraził, czy Lepper widział ten teatr i jakoś się odniósł do niego?
On, i, i, mnie, mnie pytali też o niego, ja powiedziałem, no to jest o takim planktonie politycznym. <laughs> I ktoś doszedł z tym, to poszedł do Leppera i wtedy wycinki mi prasowe schodziły do studia Zebra, które ja prowadziłem. I tam <laughs> Lepper się odciął, że to jest reżyser plank- z planktonu. To jest plankton reżyserski. No więc to takie były pojedynki. Ale ja, ja rzeczywiście był wyznaczony termin emisji i go przesunęli. Ja poszedłem do telewizji, pytałem, co się dzieje. Eee, bo tutaj właśnie wejdziemy do Unii tam czy coś. Ja mówię, okej, potem drugi raz przesunęli. A ja miałem wtedy jakoś, miałem za, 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 zakolegowaną jakąś wydawniczą e, oficynę i powiedziałem, to wydajcie mi tą książkę, taką cieniutką. I oni to wydali. I oni to, to gdzieś poszło w lód, także takim, taka, taka, taka bibuła. I to w telewizji to dostali też, mówię, musiał pan to napisać. Ja mówię, no bo jak mi nie puszczacie, ja, to jest, może to jest dobre, nie? I potem, aha, potem jeszcze była do, moja córka, wtedy zaczynała jako, gra, ona jest ilustratorem dzisiaj, a wtedy jeszcze była w szkole A S P i zaczynała jako tam plakacistka i zrobiła mi do tego okładkę na taką, bo tam wyda, wydano to później w telewizji jako na płycie i był taki kartofel, kartofel był w, mund, w, w, w garniturze z biało-czerwoną wstęgą, a głowę miał, to był kartofel po prostu. I, to, i, i tak dyskutowali, czy to może być kartofel, kurczę, ja mówię, może jakieś inne warzywo. No mówię, nie, to niech zostanie kartofel. No i jest kartofel.
Panie Andrzeju, Małgosiu? Dodacie coś do tego?
Zresztą właściwie Julek powiedział wszystko, co, co było. Że... Wiesz, nie, nie no, słuchaj, nie mogę, dlatego że dzwonili znajomi i oczywiście oglądali, byli, bardzo im się to podobało i byli bardzo tym wstrząśnięci. Bo gdzieś to jest, wiesz, śmieszne, ale to nie jest śmieszne. I szczególnie tam takie pożary i te, to, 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 nie jest, to, to, to nie jest śmieszne. I także ja sama do ciebie zadzwoniłam nie tak dawno i zapytałam się, skąd ty w ogóle miałeś taki pomysł, żeby to Nap- napisać, bo to jest po prostu... No,
Wiesz, to jest taka współczesna, Bigda idzie, pamiętasz? Taka jest sztuka.
Tak, tak.
tak.
Janusz, Janusz, Janusz Gajos tam grał.
No i to jest taka, ale to jest, no to przedwojenne.
To, to jest przedwojenne.
A, a dziś czytam, e, oczywiście nie, nie, nie porównując się, ale przecież e, ten Nikodem Dyzma, to coś takiego było i w, i w międzywojniu, tak przed nas idealizowanym. A to jednak był ten, tak, bo ten, nie, nie daj
No to teraz będziemy mieli Dyzmę dwa.
Nie będziemy mieli, co ty opowiadasz?
Boże, wy, wy, wypluj to.
Ale w sensie...
A, tu w sztuki, no dobrze. Natomiast, e, <laughs> natomiast myśmy idealizowali międzywojnie, no bo to był komunizm, no to trzeba było, to wszystko co przedwojenne było dobre. Ale to nie było dobre. I jak znamy bardziej historię, jak ci pułkownicy Piłsudczycy pobili Dołęgę Mostowicza, prawie go zabili, tak powstało pomysł na doktora Wilczura. Czy, czy no, no, jak on się nazywał, nie Nowakowski, tylko to, to, jakiś taki był też, Nowaczyński, o. Nowaczyński, który był, który był w opozycji do, do Piłsudskiego, też został pobity, wybili mu oko. Kiedy przychodzili do, do baru, kazali śpiewać pierwszą brygadę, jak ktoś tego nie robił, go policzkowali. Taka Polska też była, getto ławkowe i tak dalej. Także my sobie to idealizujemy, ale ten PiS, PiS był wieczny. Ja myślę, że to się zaczęło jeszcze z Mieszka Pierwszego. To wszystko, przecież, przecież e, Konstytucja trzeciego maja to, to był zamach stanu, bo ci wszyscy, ci wszyscy te, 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 no, z tych kresów, te zakapiory wyjechały na święta na Wielkanoc i tutaj wymyślili patrioci, że zanim oni wrócą, to my uchwalimy konstytucję. I tak się stało. To był zamach stanu, ale w dobrej sprawie. Więc to jest wieczne. Wyszła taka broszura, wiecz, odwieczny PiS. Warto przeczytać, bo to naprawdę gdzieś jest w genach.
To mówisz, że od Mieszka PiS?
No ja myślę, albo, albo no Chrobry może.
No bo tak, chyba masz rację, bo ja słyszałem, że Dąbrówka też była małomówna.
Kto? Bobrówka?
Dąbrówka.
No bo Czeszka może. No.
W ogóle naszego króla pierwszego zjadły myszy, więc wiesz, dobry początek.
Wiele? No tak. <laughs> No tak.
Panie, panie Andrzeju, pan chciał, przepraszam, panie Andrzeju, pan chciał jeszcze się włączyć wcześniej do rozmowy, kiedy rozmawialiśmy o przyjęciu sztuki.
Nie wiem co...
Nie, nie, chciałem tylko powiedzieć, że co jakiś czas, nawet na przestrzeni tych dwudziestu paru lat w końcu, przy, szczególnie przy takich momentach historycznie ważnych dla naszego narodu, państwa i tak dalej, wybory zwykle to są, ja otrzymuję, pewnie nie tylko ja, memy z tego naszego spektaklu. Króciutki fragment rozmowy na przykład z tobą, z, z ambasadorem amerykańskim, niemieckim, rosyjskim. Zwykle to, bo to są bardzo mocne.
Tak.
Yy, zresztą tam jest bardzo dużo tych mocnych Wtedy one się trochę wydawały śmieszne, bo nierealne.
Przerysowane, nie, nie?
Nie, że, że nierealne, no nie, no co ty, no tak nie, nie, no nie, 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 nie.
Nie. Tak nie mówią.
No skąd? Tak nie myślą przede wszystkim.
Tak się nigdy nie zdarzy.
No, możliwe, no pewnie.
No właśnie, no właśnie.
No właśnie, no właśnie.
Ale jest coś takiego w tej sztuce, że ym, to nie jest tylko satyra.
Nie?
Nie tylko. Jest coś, yy, nie ma już teraz takich sztuk. Bo albo są totalne wygłupy właśnie y, jakieś, albo ten...
No tak.
Dobrze, przepraszam Państwa za te totalne wygłupy. Rozumiem, że to do mnie było.
Albo nie, albo przestań.
A ty się totalnie wygłupiasz gdzieś? Nie.
No,
To co?
Ty się totalnie wygłupiasz gdzieś?
no coś, no przecież, no pewnie, że tak.
Tak?
No pewnie.
Jakoś mi to umknęło.
Słuchaj, nie, że to jest, człowiek się śmieje, ale w rezultacie jest przerażony. To jest naprawdę, um,
No to, to jest dla mnie komplement oczywiście.
no nie no.
Ale, ale e, chodziło o to, żeby no, wstrzą wstrząsnąć.
No tak, tak.
No, ja, w ogóle film to powinien coś zrobić z widzem. Albo wstrząsnąć, albo rozśmieszyć, albo wzruszyć. Najgorzej jest, jak go zostawi obojętnym. Że jest na przykład piękna, piękny ruch kamery, piękna muzyka, ale w ogóle mnie to nie obchodzi na przykład. A mam wiele takich filmów, szczególnie ostatnio. Są kłopo- jest kłopoty, kłopoty są ze scenariuszami, w związku z tym zastępuje to właśnie forma. No ale to nie jest wystarczające dla mnie. Akurat jako, jako widza, mówię nie jako y, ktoś, kto się tym zajmuje, tylko jako widzę. Tak wychodzę z kina i, i żałuję, że straciłem dwie godziny.
Chciałbym Państwa jeszcze namówić na takie wspomnienia z samego planu, bo tak jak tutaj już Państwo mówiliście, no to jest spotkanie naprawdę absolutnej elity polskiego aktorstwa. Jerzy Stuhr, Jan Frycz, wiele innych osób na czele z ojcem pana Juliusza, Janem Machulskim. Opowiedzcie proszę Państwo trochę o tej energii, jaka tam panowała i o tym, jak te interakcje między wami przebiegały, kiedy gasła kamera.
Ja wiedziałem jedno. Dostałem ten tekst, no nie wiem, miesiąc wcześniej, czy tam półtora, no bo to są, to są naprawdę tony tekstu. Nigdy, nigdy więcej, ani nigdy wcześniej nie grałem tak dużej, mówię o tekstowej sprawie tej roli. Więc nauczenie się tego na pamięć, bo wiecie Państwo, no, ten, kto, kto, kto grywa i wie, że no często się uczymy my, że mamy, co mamy jutro? Takie sceny do nagrania, tu, to, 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 a, to, to. Byle pierwszą jako tako się nauczyć, reszta pójdzie. <clears throat> Coś tam się do, dochachmęci, coś tam czy dopowie, będzie dobrze. Tutaj nie dało się tego. Ja wiedziałem jedno, ja się muszę tego nauczyć. Ja wtedy cały dzień kręciłem te, jak Małgosia mówiła, wygłupy we Wrocławiu.
I wieczorem po, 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 po kiepskich siadałem do, do...
No dziękuję ci, bo się nauczyłeś.
I uczyłem się, i uczyłem, i się nauczyłem. Byłem dumny z siebie, bo to jest naprawdę trudne, bo to i język jest inny, yy, no, no wszystko jest inne. Poza tym człowiek z jednej strony się cieszy, że będę grał z Małgosią, będę grał z Jankiem, będę grał z, z, z Englertem Jankiem, będę grał z Jurkiem Stuhrem, z mojego roku w końcu facet. No, byliśmy w jednej grupie, będę grał z tym, z tym, z tym, fajnie, ale jednak też wzrasta odpowiedzialność, prawda? No bo zaraz, jak ja z nimi gram, no to ja nie mogę tutaj sobie tak zlekce sobie ważyć całości czy, czy, czy mojej roli. A poza tym, no, za duża odpowiedzialność na mnie spoczywała, w związku z tym, że to akurat ja zostałem przez ciebie wybrany do tej roli. No w końcu było jeszcze kilku do mnie podobnych.
No nie.
A ja jeszcze chciałam powiedzieć o y, kostiumach.
No właśnie, bo jest kostiumograf tu z nami.
Jest kostiumograf Ewa i y, bardzo dziękuję, dlatego że Ewa tak myśli o kostiumach, czy w ogóle jak się z nią rozmawia, pozwala na pewne rzeczy czy coś, ale one bardzo pomagają w postaci.
Zaraz przekażemy mikrofon.
Bo ona ma jako pierwszy y, dyplom to z psychologii, więc ona pomaga aktorowi.
A, no tak. Tak, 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 no tak, no ale to jest, to jest...
No tak. Ona nie przebiera, tylko ubiera.
Nie, ale zawsze jest coś takiego, że człowiek wchodzi w takie ramy postaci i to jest super.
Tak, to.
A ja pamiętam a propos kostiumu. Brawo, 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 brawo. <clears throat> Ja pamiętam a, a propos kostiumu, że gdzieś tak w połowie, czy pod koniec w ogóle yy, nagrywania, ja coś powiedziałem, bo ja, ja miałem taki jasny garnitur i sobie pomyślałem, że no ten, ten, ten prezydent Czop yy, to przyjdzie nie w garniturze ciemnym, elegancko, w smokingu, tylko przyjdzie w takim jasnym garniturku.
Bardzo dziękuję. No co mogę dodać? Tylko podziękować.
Takim, takim, takim popielatym, takim jakieś kawa z mlekiem, coś takiego. I ja, zostało to zaakceptowane, no i zagrałem całego prezydenta w tym jasnym garniturku. I pamiętam, jak ty się zdziwiłeś, bo ja mu mówię, no, no i to wezmę ten swój garnitur. Ja mówię, to był twój garnitur? Ty masz taki garnitur? No bo ten garnitur tak wrósł w tego Czopa, że wydawał się no kompletnym bezguściem.
A nosiłeś go potem?
Już potem właśnie to samo.
Nie, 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 już nie noszę. Już nie noszę, już miałem dosyć tego garniturku.
Ale to, to, to nie był...
To był mój garnitur.
To był twój?
To był mój garnitur.
Tak?
Ja na, nie mam go jeszcze już, ale jakbym miał, to mógłbym ci dać.
Jesteś pewien? Ale mi bardzo pasował, bo ja sobie tak wyobraziłam właśnie.
Ale ja sobie też tak wyobraziłem, czyli, bo wyobraziłem sobie, że na pewno to nie może być facet w smokingu, nie. Że to może musi być taki ten i jeszcze wszedłem.
Nie chodzi o to, żebyś...
Aha, i mój pomysł był papucie, kapcie, że przyszedłem w butach, ściągnąłem i takie pantofle takie przez prywaciarzy <laughs> robione z takim paskiem na tym, że z worka nylonowego
Kapcie, papucie. Naczki.
Tak, ręcznie tak.
wyciągnąłem. Tak, i to był też mój pomysł.
Nie, bo chodziło o to, żeby nie podnosić się w klasie, tylko odwrotnie właśnie.
Tam dużo twoich pomysłów.
A ten garnitur powodował takie, wiesz, no...
No tak.
jakby prowincjonalne garnitur na komunię, na jakieś, wiesz, latem.
No tak jak oni są ubrani w tych garniturach takich. Nie, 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 nie a propos, nie?
Nie a propos, tak. Nie a propos tej twojej, twojego stanowiska.
To są takie specyficzne.
Pani Ewo, bardzo prosimy. Wczoraj tutaj wspaniałe anegdotki pani przedstawiła, kiedy oglądaliśmy wczorajszy Teatr Telewizji. Bardzo prosimy też o pani perspektywę na temat kostiumów w dziewiętnastym Południku.
No i za dużo anegdotek nie było, bo pamiętam świętej pamięci Edek Kłosiński i wszyscy razem, jak to kręciliśmy, byliśmy dosyć przerażeni.
Operator.
I to było abstrakcyjne, ale zaraz były wybory. Po prostu wszyscy mówiliśmy, Boże, jak tacy ludzie będą dochodzić do władzy, to musimy wyjechać, ale gdzie, co robić? Była, <laughs> było coś takiego, że trochę nas to paraliżowało. Za bardzo się tam nie, nie śmialiśmy, prawda? Andrzej, pamiętasz? Nie, nie. Myśmy trochę tym
Ja się w ogóle
Nie wiem,
Ja
nie
skupieni, tam było
tylko
śmiałem.
to, to było trudne.
pamiętam, że Andrzej był niebywale skupiony, bo ty miałeś te tony tekstu
Bo to było trudne, no właśnie.
Boże drogi, to to było, wiesz, no.
i on po prostu, nikt, nikt specjalnie nie, nie próbował cię zająć,
nie dowcipkowaliśmy. Nie.
Tam nie było czasu na śmichy chichy takie.
bo nie, nie było czasu na śmichy chichy,
No nie było.
Nie.
Nie no, scena po scenie i to taka no olbrzymia, no, gdzie
bo tak.
Tak.
właściwie trzy, trzy czwarte sceny zajmowałem ja swoim tekstem i
Tak, tak.
A poza tym,
sobą, no więc to, to...
Ale to zrobiłeś genialnie, więc...
tak, to, to chyba
No przecież wiem.
No ja wiem, że wiesz, ale może myślałeś, że ja nie wiem.
tylko siedem dni siedem dni kręciliśmy chyba tylko.
<laughs> No to teraz wiesz.
Tak myślałem, muszę ci powiedzieć.
No już dobrze, chodźmy, oglądajmy, bo to tak, tak żeśmy...
Tak.
Jeszcze zanim państwa, jeszcze zanim państwa wypuszczę, to jeszcze panie Juliuszu, no musi nam pan zdradzić e, kandydaturę pana Andrzeja Grabowskiego na rolę prezydenta Czopa.
Żeby nie przechwalić za bardzo.
Od początku widział go pan w tej roli, jak to się stało, że to...
No zastanawiałem się, kto by był, kto by był tak, kto, kto, kto no. Robienie filmów, czy teatru, telewizja, to się zrobi tak jak film, bo to się robi kamerą. No to, to jest, tam jest tyle pułapek, że wybiera się takie pewne rzeczy. Tak jak na przykład Ewę biorę, to wiem, że będę miał kostiumy dobre. Edka Kłosińskiego wiedziałem, że, że będą dobre zdjęcia. I musiałem, nie mogłem tutaj główkować, ktoś w, w, w poprzek roli obsadzać, czy wbrew warunkom. Wiedziałem, Andrzej mi to zrobi. No i zrobił.
Nie, to jeszcze przy okazji, no ja nie chcę o sobie mówić.
Mów, mów.
Nie, chodzi też o doświadczenie, rany boskie, bo to jest strasznie ważne.
A. Tak.
Jeżeli człowiek super zdolny, fantastyczny aktor, który jest kompletnie niedoświadczony, jeżeli chodzi o film, to połowę czasu zrobi się to, nie stój, że tak, tak, bo to, bo to przecież w filmie jest tak, że człowiek jak, jak, jak patrzy się tak, to jest dobrze, a jak patrzy się tak, to jest niedobrze.
Ja cię widziałem. Tak. Tak, tak, tak. No to raz.
No i teraz to trzeba wiedzieć.
A poza tym doś, doświadczenie w takim, no, tak, takim no, niezbyt realiz... No, ja cię widziałem w kilku sztukach Szefera. To było bardzo śmieszne. No, tam z bratem grałeś i tam innych.
No także ja wiedziałem, że to co ja stawiam, że to jest, to jest pewniak, tak jak, no generalnie no i no Małgosia, Janek Englert, Jerzy Stuhr, i on wtedy, Jurek robił wtedy, on miał brodę do swojego filmu, bo który kręcił w naszym studio Zebra, tak?
Brodę taką. Tak. Duże zmierzchy, duże zmierzchy.
I użył, i go tutaj wykorzystałem tą brodę, z powodu brody. Ale wszyscy tam byli tak dobrani, żeby było dobrze, no. No Jaś, Jasia Brodzik ma fajną rolę, tylko miała tu być, nie przyszła. Ale, ale Joasia, zobaczycie, Joasia Brodzik miała i, inną niż zwykle.
No Jasia, tak.
Nie.
No to zobaczmy.
Kasia bez Tomka.
Proszę Państwa, no to pozostaje nam zostawić Państwa z tym odbiorem.
No.
Zobaczymy, czy się Państwo będziecie śmiać, czy płakać dzisiaj, jak się ta recepcja zmieniła.
Zobaczymy. No ja będę oglądał to z przyjemnością.
Bardzo dziękujemy naszym wspaniałym gościom, proszę Państwa.
Dziękuję bardzo, dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Juliusz Machulski, Małgorzata Zajączkowska, Andrzej Grabowski, a na widowni pani Ewa Ejsmont-Machulska. Bardzo dziękujemy.